Dni patrona drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Częstochowie imienia Romualda Traugutta odbywają się w wyjątkowym czasie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obchodzimy bowiem sto sześćdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. To i uroczystości, jakie przygotowała społeczność szkoły, inne być nie mogły. Na sali wielu zaproszonych gości, którzy mieli okazję przypomnieć sobie tamte wydarzenia w sposób przystępny, ale jednocześnie pełny patriotyzmu, przy zachowaniu dbałości o wysoki poziom artystyczny.
Rodzinnych stron. I wrócisz tu, wrócisz, gdzie twój dom. Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg. Powrócisz tu, zza siedmiu gór i rzek. Powrócisz tu.
W ramach właśnie tego całego roku jest szereg cykl uroczystości. Jedną z nich jest dzisiejsza impreza, no, która jest, uważam, że bardzo dobrze przygotowana. Zresztą mam nadzieję, że tutaj wszyscy będą obecni mogli to zaobserwować. Jest to jedna z kilkunastu imprez, która się odbywa w tym roku. Można by powiedzieć, że prawie zaczynamy, ale na pewno skończymy, bo również w listopadzie będziemy Izbę Pamięci w ramach tej całej rocznicy również otwierali.
Takie jak to wydarzenie jest nie tylko przypomnieniem historii naszego kraju, ale dla uczniów wspaniałą lekcją patriotyzmu, której efektem jest nie tylko utrwalenie wiedzy, ale nauka, że przywiązanie do ojczyzny można okazywać w różny sposób, na przykład włączając się w akcję pomocy choćby naszym rodakom mieszkającym na Kresach.
Oczywiście, ponieważ zależy nam na tym, żeby tak naprawdę oprócz tej przeszłości budować się na tych relacjach wzajemnych, czyli jak my jako samorząd częstochowski współpracujemy z różnymi środowiskami tak zwanych kresów, gdzie no chociażby w Powstaniu Styczniowym mieliśmy zrywy i na Łotwie, i na Litwie, i na Ukrainie, i na Białorusi. I tak naprawdę młodzież, która widzi te wzorcowe przykłady z przeszłości, łatwiej jest im angażować się w to, co dzisiaj dzieje się chociażby na Ukrainie, gdzie nasz sąsiad nie pozostał sam, a zaangażowanie częstochowskich uczniów, częstochowskich uczennic było naprawdę wyjątkowe.
Uroczystości w drugim Liceum Ogólnokształcącym w Częstochowie były też okazją do wręczenia odznaczeń przyznanych przez Związek Oficerów Rezerwy Rzeczypospolitej. Otrzymali je między innymi zastępca prezydenta Częstochowy Ryszard Stefaniak, dyrektor Zespołu Szkół imienia Jana Kochanowskiego w Częstochowie Mariusz Zawada oraz naczelnik Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Rafał Piotrowski.